Dzień dobry, witam na moim kanale. Ja jestem Wigo, zawsze warto marzyć, pamiętajcie. Dzisiaj Państwu zaprezentuję pomoce naukowe Askato, Genialny dzieciak, dodawanie, odejmowanie, mnożenie i dzielenie. Tutaj mamy genialny dzieciak, dodawanie.
Spaghetti.
Tak. Wyjmujemy sobie.
Wszyscy macie.
Tutaj mamy działania
Ksiądz Mateusz ma wiernej swojej.
z jednej i z drugiej strony.
Ty malujesz, masz swoją muzykę, idziesz do Włoch. Wszystko kości, ja tylko ja stoję w miejscu.
I mamy też pisak. I na tych kartach pisze się tylko takim zmazywalnym pisakiem.
Po prostu same problemy. Mam problemy.
Ale to nie jest tak, jak myślisz.
Tutaj mamy genialny dzieciak, odejmowanie.
Raz jeden kiedyś coś powiedzieć.
Takie karty
Będę bardzo chciał tu wrócić.
z działaniami.
Będę tu pędził jak na skrzydłach.
I też taki pisak zmazywalny. Tutaj mamy genialny dzieciak, mnożenie. Tak wygląda. Widzicie? I też jest taki pisak.
No tak. Ja jeszcze raz pogadam z lekarzami. Nie tak tylko pytasz o raka personel, czyli pielęgniarki salowe i tak dalej.
No i na koniec mamy genialny dzieciak, dzielenie.
Bardzo się cieszę.
Tak wygląda.
Mamy
Zebrać informacje o tym.
takie
Leży tutaj.
i takie. I też do tego dołączony taki pisak zmazywalny. I na tych kartach czterech piszemy tylko tymi pisakami. Są bardzo przydatne te pomoce do, do wczesnej nauki i nauczania. I są bardzo praktyczne.
Dzień dobry, aspirant Mieczysław Nowak. Zapewne pani wie, że wczoraj w nocy został zamordowany doktor Grzegorz Dworak.
Tak, słyszałam. Straszne nieszczęście.
Jeżeli ten film Państwu się podobał, zapraszam do łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, no i też zapraszam do komentarzy.
Mówię jeszcze.